Mamy świeży, marcowy, bardzo rześki poranek i w końcu udało się coś znaleźć. Leży kolejna tyczunia w tym roku. No nie jest może za duża, ale jest. Podnosimy, jest świeżutki. Już starszy byczek, ale jest tyczunia. Fajny dziesiątaczek koronny. Tak więc zawsze będzie cieszyć oko na półce. No zobaczymy. Godzina jeszcze młoda, krótko po szóstej. Terenu jeszcze bardzo dużo, czasu też bardzo dużo. Tak więc zobaczymy, może jeszcze coś wpadnie. No i dzisiaj szczęście mi wciąż dopisuje. Tamta tyka leżała tam po drugiej stronie. A tutaj już widzę, wystają ładnie groty od kolejnej. No też nie jest duża, wręcz bym powiedział, że, że malutka. Ale jak to się mówi, sztuka jest sztuka. Zawsze na półce będzie cieszyć oko. O, jest taki ładny szóstaczek. Fajny, świeżutki. Mówię mizerny, ale jest. Zarys usmaka nawet delikatny. Zawsze fajna tyczunia. Zobaczymy. Może jeszcze coś dzisiaj wpadnie. Ale tu już widać, że byczek już troszeczkę młodszy.